Kamratki i kamraci, stoimy w miejscu oddolnej inicjatywy społecznej. Tutaj w siedemdziesiątym siódmym roku, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku yy, oficer Armii Krajowej, kapitan Kowalski, zainicjował oddolnie postawienie pomnika, który ma upamiętniać bohaterski czyn trzech dwudziestoparoletnich chłopaków, lotników Sił Powietrznych Republiki Południowej Afryki, którzy na ochotnika, podkreślam to zdanie, na ochotnika, bo nie było rozkazu, na ochotnika podjęli wojskowe działanie przelecieć z Włoch nad Warszawę, zrzucić pomoc wojskową dla walczących ludzi i wrócić do Włoch. No taki spacerek, Włochy, Warszawa. Pytanie, czy nie można było krócej, skoro część Polski już była zajęta przez yy, Sowietów. Nie można było krócej, ponieważ żadne działania dyplomatyczne nie istniały ze strony naszych aliantów, czyli Anglików, Amerykanów, a nawet Francuzów, żeby zmusić Sowietów ruskich, Stalina, żeby mogli startować z lotnisk, które, co by nie mówić, znajdowały się na terenie dawnej Rzeczpospolitej, czyli przedwojennej Rzeczpospolitej, czyli Rzeczpospolitej pod okupacją sowiecką. Dlaczego tak było? Ano dlatego, że w Teheranie w czterdziestym trzecim roku panowie się umówili, że tak ma być. I taka sama zła wola Anglików, jak i taka sama zła wola Stalina. To była wojna. Toczyła się gra polityczna. Ta gra polityczna polegała na tym, że Stalinowi oddano Europę do linii Hamburg-Triest, a wcześniej na mapie Gomberga Stalinowi oddano całą Europę, co mapa Gomberga potwierdza. Ale wiecie Państwo, wojna polega na tym, że niszczony jest sprzęt. Samoloty, samochody, paliwo, amunicja, broń. I ci, którzy go produkują, są bardzo radzi z tego powodu. To nakręca koniunkturę, idą zarobki. A, powiecie, że jeszcze giną ludzie. Ale ludzie są najmniej ważni. Najmniej ważni są ludzie. Wojna miała trwać do pięćdziesiątego roku.
Tak uzgodniono w Teheranie. To tylko przebiegłość Stalina, że zostanie wyrolowany, i geniusz Rokossowskiego spowodował, że wojna się skróciła wysiłkiem wielu tysięcy ludzi. Rokossowski, twórca planu Bagration, to geniusz, Polak, marszałek sowiecki. Ale tu w tym miejscu, gdzie jesteśmy, zginęli ludzie, młode chłopaki, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery lata. Smarkacze. Zginęli, bo ich samolot po zrzuceniu pomocy dla powstańców, dla ludności Warszawy, został ostrzelany skutecznie przez obronę niemiecką. I tu się rozbił. To byli chłopcy z Republiki Południowej Afryki. No rozbił się właśnie w tym miejscu. Bo Marcin mnie zapytał z, z kadru, no a, bo gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Lasach Otwockich. Jesteśmy właściwie administracyjnie na terenie Józefowa. To takie miasto przy Otwocku. I yy, pan Kowalski, pan kapitan Kowalski, po trzydziestu trzech latach od tego wydarzenia podjął taką inicjatywę oddolną, obywatelską, nietłumioną przez nikogo. Ktoś przywiózł kamień, zrobiono kapliczki, bo ludziska tak chciały. Żadnego napompowanego polityka, żadnego sztywniaka przy tym nie było. Postawiono, stoi, ludzie o to dbają. Ponoć ma być tutaj wybudowana wieża widokowa. Piękna wieża widokowa z panoramą na Warszawę. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie kapelusz z głowy, salut artyleryjski dla pana Kowalskiego, dla pana kapitana za to, co zrobił. Bo to za własne pieniądze. Za własne pieniądze. I los tych południowoafrykańskich chłopców zdumiewa mnie, proszę państwa, od wielu lat, ponieważ nie jeden taki liberator został strącony i rozbił się. Nie jeden. Wielu, wiele takich liberatorów zginęło w drodze powrotnej, lecąc do Włoch. Na Miodowej w Warszawie też jest miejsce, gdzie się rozbił taki liberator. I powiem wam tak naprawdę, co takie chłopaki z Republiki Południowej Afryki mogły sobie myśleć o takich Polakach, że się zgłaszali na ochotnika i ryzykowali, bo często, szanowni państwo, te bombowce latały bez ochrony myśliwców. Samotnie. Wiecie, co to znaczy? A Marcin mi tutaj zza obiektywu mówi zawsze. Tak. No, jak latały nad Niemcami, to były ochronione. Yy, ten Liberator, latająca forteca ze strzelcami pokładowymi, to był trudny kąsek do, do, do strącenia. Bardzo trudny.
Natomiast y, co te chłopaki, co w nich się działo, że, że postanowili zaryzykować życie dla jakiejś Polski, dla jakichś Polaków, dla jakiejś Warszawy? Ja nie znam odpowiedzi, bo oni, bo oni zginęli i nikt już nam nie odpowie na to pytanie. Ale mogę jako człowiek poszukać. Na pewno utożsamiali się z nami. Na pewno było to dla nich ważne, że ktoś bije Niemca. A może dotarł do nich emisariusz polski i przekonał ich, co się dzieje. Tego też nie wiemy. Znaczy, może ktoś to wie. W każdym razie fakt jest fakt. A na wojnie jak na wojnie, trup się ściele niczym snopy, a najmocniej biją króle, a najczęściej giną chłopy. Te chłopaki, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden lat, na progu życia, to jest międzynarodowy sojusz prostego człowieka ponad interesami elit, oligarchów światowych, banksterów. Kiedyś czytałem taką pracę, że każdy rozbity liberator, samolot, wywoływał radość u y, akcjonariuszy firmy, która te liberatory budowała. <laughs> Przepraszam, że sobie kpię w takim miejscu, ale tak. Nie wiem, który koncern budował liberatory. Pewnie wy znajdziecie i mi powiecie, albo napiszecie. Wojna to złoty interes. To znakomity interes. To najlepszy interes z najlepszych interesów. Przede wszystkim giną ludzie. Ludzie. Elita jest gotowa do każdych zmian. Ma przećwiczone wszystkie scenariusze. Bohaterstwo tych ludzi jest bezdyskusyjne. I my na kolana przed tym. Ale oligarchowie świata zaśmiewają się do rozpuku. Oto się tłuką młodzi mężczyźni na śmierć, żeby oni mogli pomnażać swoje majątki.
Ktoś powie, Jabłonowski, Olszański, dlaczego jesteś takim cynicznym skurwielem, że nie potrafisz się zadumać nad losem tych ludzi, tylko ryjesz, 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 szukasz spisków. A co, nie? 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 A gdzie byli alianci, którzy po trzeciego września wypowiedzieli wojnę Niemcom? Kiedy polski żołnierz tu również w tych lasach bronił ojczyzny i ani jeden granat, ja już nie mówię o bombie lotniczej, ani jeden granat, ani jeden moździerz nie został wystrzelony w kierunku niemieckiego terytorium. Owszem, Anglicy i Francuzi latali nad terytorium trzeciej Rzeszy i zrzucali, wiecie co? Wiecie, co zrzucali? Nie wiecie, co zrzucali? Kartki. Kartki zrzucali, na których było napisane, że źle Niemcy robią. Niemcy się zarykiwali, zarykiwali się do nieprzytomności ze śmiechu z tych ulotek. A te ulotki służyły wielu Niemcom do, do rozpalania potem w zimie y, swoich pieców, które ich grzały. <laughs> Ani jedna bomba. A dlaczego? A to już musicie sobie odpowiedzieć sami na to pytanie. Dużo już wiecie. Na wojnie jak na wojnie. Trup się ściele niczym snopy. A najczęściej, a najmocniej biją króle, a najgęściej giną chłopy. Więc weźcie sobie mapę, zobaczcie sobie, gdzie Włochy, gdzie Warszawa. I tak palcem, tak w linii prostej, spróbujcie sobie policzyć, ile oni tak lecieli kilometrów. Najczęściej ginęli w drodze powrotnej, nad Austrią. Niestety. Sfilmowałeś to, to, tę taką wizję artysty? Sfilmowałeś, Marcin, taką wizję artysty tam? Bardzo, bardzo dobra. E, ta. Nie daruję, nie daruję wielkim tego świata. Nie znajdę żadnego wytłumaczenia. Życzę im wiecznego potępienia, kunktatorom, szubrawcom, zdrajcom, głowom koronowanym, politykom, ministrom. Życzę im jak najgorzej. Życzę im wiecznego nieszczęścia. Mam do tego prawo jako zwykły człowiek z nizin społecznych. Czym moje życie ma być lepsze albo gorsze od ich życia? Zauważcie, co powiedziałem. Czym ma być lepsze albo gorsze?
Cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć, wieczna pamięć i pamiętajcie, śmierć wrogom ojczyzny, śmierć, śmierć, śmierć.
Niezależna Polska T V.
W W W kropka N P T V kropka P L.